Dzień dobry, kochane bliźnięta, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie październikowe i zapraszam Was także do czytań indywidualnych, rozmów telefonicznych, przeznaczenia duszy i innych usług. Wszystko w opisie pod filmem. A tymczasem zobaczmy, co dobrego idzie do Was w październiku z przekazów runicznych. Moi drodzy, co dobrego idzie do bliźniąt? Bardzo dobra runa. To jest runa Uruz. To jest runa zapowiadająca Waszą wielką siłę i moc. Więc to, co dobrego idzie, to idzie energia właśnie ugruntowania swojej mocy. To jest energia pracowitości, sumienności, rzetelności, wytrwałości także. Więc październik będzie miesiącem, gdzie w prezencie od góry, od losu otrzymujecie dodatkową porcję wytrwałości. Także jeżeli macie jakieś trudne tematy do rozwiązania, to jest to naprawdę dobry czas, by pewne sprawy po prostu przeforsować. Słuchajcie, ta runa może Wam służyć jako Wasz talizman, amulet. Możecie ją sobie zapisać na przykład na ręku albo na karteczce i po prostu nosić przy sobie w październiku. I ona będzie wtedy dodawała Wam odwagi, będzie Was utrzymywała w dobrej energii, będzie Wam dodawała siły witalnej, będzie Wam dodawała mocy, wytrwałości w dążeniu do celu. W związku z Waszym stanem psychicznym ona będzie także Wam jakby dodawała siłę psychiczną, jasność myśli, pewność siebie i harmonię. Tutaj macie, kochani moi, pokazane ozdrowienie, podniesienie odporności i zwiększenie tężyzny fizycznej. To jest, słuchajcie, runa, która naprawdę będzie Was utrzymywać w dobrym stanie zdrowia. No dobrze. Tutaj w aspekcie materialnym także macie nowe pomysły, jak zarządzać swoim kapitałem i takie dobre podejście do właśnie uzdrowienia sytuacji materialnej. Tutaj też się pokazuje, słuchajcie, twórcza pasja, twórcza praca z pasją, na przykład tworzenie nowego stanowiska, satysfakcja, awans, jakaś dodatkowa praca, słuchajcie. Lub też pomysł związany z właśnie dodatkowym zarabianiem pieniążków, moi kochani. Dobrze, teraz przejdźmy sobie do kart Tarota i zobaczmy, drogie bliźnięta, Co dobrego idzie do Was w październiku? Co dobrego idzie do Was w październiku? Co dobrego idzie do bliźniąt w miesiącu październik? Co dobrego? Karta 5 denarów. W odpowiedzi na to, co dobrego, to pokonujecie strach, pokonujecie przeszkody, by dotrzeć do celu lub też pokonujecie przeszkody związane z tym, że przez długi czas byliście w poczuciu niemocy, w poczuciu biedy, w poczuciu osamotnienia także. Ja bym powiedziała, że kończą się dla Was jakieś trudne warunki życia lub też trudna jakaś sytuacja, z której po prostu Wy tak jakby nie widzieliście wyjścia z tej sytuacji, nie widzieliście możliwości rozwiązania czegoś, pomimo że te rozwiązania tutaj były tak naprawdę w zasięgu Waszej ręki, ale może nie były na tamten czas oczywiste. Tutaj, słuchajcie, pewne rozwiązania staną się jasne. Bardzo ważna też jest kwestia taka, że macie tu pokazane wsparcie przyjaciela, macie tu pokazane, że pomimo pewnych trudności, które w ostatnim czasie były w Waszym życiu, jakby nie jesteście sami i możecie liczyć na kogoś bliskiego. Jeżeli poprosicie o pomoc, to ją z pewnością otrzymacie. Ja bym powiedziała, że w ogóle kończycie z taką energią żebrania o uwagę, o miłość, o akceptację. Być może co dla niektórych kończy się też okres choroby, okres właśnie, w którym było to osłabienie waszej witalności, waszej mocy. I tu pokazuje się też wychodzenie właśnie z takiej choroby, wychodzenie także, słuchajcie, ze stanów melancholii, stanów depresyjnych. I to jest coś, słuchajcie, dobrego. To jest coś dobrego. Zdecydowanie tak. Zobaczmy, co jeszcze dobrego idzie do bliźniąt w październiku. Co jeszcze dobrego do Was idzie, kochani? Co jeszcze dobrego do Was idzie? Pięknie. Paź denarów. Nowe możliwości, nowe perspektywy, nowe pomysły związane z tym. Jak zacząć zarabiać więcej pieniędzy? Być może nowa relacja, która tutaj pokazuje się jako relacja z potencjałem. To może być relacja zawodowa, to może być relacja właśnie w pozycji nauczyciel-uczeń, gdzie Wy po prostu, słuchajcie, będziecie zgłębiać dodatkową wiedzę. Tu się pokazują, słuchajcie, nowe pomysły. Pokazuje się też taka energia, Wasza energia bycia ponad pewnymi przeszkodami i wręcz czerpania z tego pewnej mądrości. Ale tutaj, słuchajcie, naprawdę idzie do Was taka energia wytrwałości, sumienności, idzie w ogóle energia sukcesu, chęci rozpoczęcia czegoś nowego, nowej edukacji, nowego kursu, nowa praca, nowy pomysł, dzięki któremu właśnie wyjdziecie z jakiejś bardzo trudnej sytuacji. Tutaj ważną rolę w październiku mogą odegrać młodzi ludzie lub też Wasze dzieci, ewentualnie połączenie się z wewnętrznym dzieckiem i usłyszenie własnych potrzeb i podążanie też w tym wytyczonym kierunku. Bardzo dobra energia. Energia również mówiąca o nowych możliwościach finansowych lub też zbudowania sobie fajnej, stabilnej przestrzeni. Zobaczmy, co jeszcze dobrego idzie do bliźniąt. Co jeszcze idzie dobrego do bliźniąt w październiku? Królowa Mieczy. Słuchajcie, to jest przepiękna energia. To jest energia dojrzałości, to jest energia kobiety, która absolutnie wie, czego chce. To jest zresztą wasza królowa, bo to jest królowa powietrzna, więc tak jakby wchodzicie w swoją moc, w swoją siłę, wychodzicie z tarapatów i tu pokazujecie się jako osoby, które znają swoje granice, które mają lotny też umysł, innowacyjne rozwiązania, które odcinają od siebie wszystko to, co do tej pory uniemożliwiało Wam rozwój, postęp. I tutaj też się pokazuje taka umiejętność bronienia swoich granic, jakby działanie też w zgodzie ze sobą, w prawdzie ze sobą. Jaka energia idzie do Was? Bardzo pozytywna, jeżeli chodzi o rozwiązania różnych spraw formalno-prawnych, więc tutaj na przykład kontakt z prawnikiem, adwokatem, być może mediatorem będzie dla Was bardzo owocny, jeżeli macie jakieś takie problemy sądowe, bo tutaj pokazują się korzystne jakby rozwiązania na polu sądowym, ale to jest, słuchajcie, także energia intelektualistki, osoby, która właśnie innych ludzi może nauczać lub dla innych ludzi może stanowić pewien przykład, tak?
Jak najbardziej tak. Osoba, która dużo tak jakby przekazuje wiedzę, takiej mądrej wiedzy. Mądrej wiedzy, tak? To jest energia często właśnie taka duchowa, filozoficzna i tu jest właśnie pokazane też nauczanie, więc może Wy będziecie się czegoś nauczać lub też może Wy będziecie innych ludzi nauczać, przepraszam, Wy będziecie się uczyć lub też innych będziecie nauczać, tak? Ale Królowa Mieczy mówi o pozytywnym rozwiązaniu wszelkich Waszych problemów, wyjście z trudności, z zawiłości poprzez właśnie wejście w energię swojej siły i mocy. To jest bardzo piękna dla Was energia, bo to jest energia zgodna z Waszym żywiołem. Także bardzo dobrze, słuchajcie. Zobaczmy teraz, jak, drogie bliźnięta, wyglądacie w październiku. Piątka buław, czyli zdecydowanie większość z Was będzie w energii absolutnej walki o własne prawa, granice, o to, by w końcu z czymś skończyć, by uwolnić się z jakiejś być może rywalizacji lub też z trudnej, stresującej sytuacji. Tu jest pokazana silna potrzeba niezależności, znalezienia właściwego i odpowiedniego dla mnie rozwiązania. Pokazujecie się po prostu w działaniu, w walce o siebie. Zdecydowanie tak. I uważam, że macie wygraną. Jakby energia jest po Waszej stronie, bo Królowa Mieczy ewidentnie mówi o tym, że siła jest po Was. Dlatego, że Wy po prostu będziecie umiejętnie dobierać pewne rozwiązania i pomysły w tym miesiącu. Co dla niektórych, słuchajcie, może tutaj być pokazana jakaś energia rozwodowa, energia rozstań, ale nie musi tak być, absolutnie. To może być, słuchajcie, też taka energia mówiąca o tym, że na przykład w związkach tak jakby będziecie chcieli ustanowić trochę nowe prawa, które nie będą Was wprowadzały w to poczucie biedy i poczucie braku. I może o to będziecie walczyć. Na polu zawodowym także widzę taką chęć i gotowość wywalczenia sobie lepszych warunków. Tutaj będziecie mieli bardzo dużo pomysłów, burza mózgów, tak? Dużo pomysłów, jak coś zrobić, jak z czegoś wyjść, jak czemuś sprostać, jak obronić siebie, jak znaleźć właśnie drogę do realizacji własnych marzeń i planów. Także tu, słuchajcie, pokazujecie się w działaniu. Zobaczmy, moi drodzy, czego robić więcej.
Pięć mieczy. Wow! <laughs> Tego robić więcej. Słuchajcie, zdecydowanie powiedziałabym, że październik jest dla Was, kochane bliźnięta, czasem wychodzenia właśnie z tych wszystkich deficytów. Czego robić więcej? No, zawalczyć o siebie, o własną godność, o własne prawa. Czego robić więcej? No i tu właśnie pojawia się zagwozdka. Czyżby stosować podobne techniki, jakie wobec Was są stosowane? To już musicie odpowiedzieć sobie sami. Bo energia pięciu mieczy akurat może mówić o tym, że możecie się spotkać z jakąś manipulacją, z jakąś chęcią wykorzystania Was. I czego robić więcej? A zdemaskować tego, kto chciałby to zrobić. <laughs> I być może umieć odpowiedzieć na taką energię podobną energią po to, żeby wejść w swoją siłę i moc. To pozostawiam Wam do rozważania. Ale zdecydowanie tu pokazuje się miesiąc, w którym będziecie mieli szansę zmienić zasady panujące w Waszym życiu i w Waszych relacjach na Waszą korzyść. Po prostu, tak? Zapanować też nad chaosem, tak słyszę. Czego robić więcej? Ajajaj, 7 mieczy. No to kochani, powiem tak, działać ukradkiem, mieć dobry plan działania, nie rzucać słów na wiatr, nie oszukiwać też samego siebie w różnych tematach. Czego robić więcej? Przyjrzeć się tematom, które wymagają wyjaśnienia i nie uciekać od nich. Działać sprytnie, tak słyszę. Sprytnie, ale sprawiedliwie. <laughs> Rozpoznawać wszelką manipulację i jakąś taką energię konfliktową i może właśnie sprytnie też rozwiązywać takie sytuacje, jeżeli się w nich znajdujecie, poprzez wejście w energię Królowej Mieczy, czyli w energię rozprawiania się z tym, co trudne, toksyczne i niewygodne. Ale tu macie takie działania troszeczkę za kulisami pokazane, że to jednak będzie ważne. Działania za kulisami.
Dobry plan jest potrzebny. Ja bym powiedziała, nie działajcie chaotycznie. Nie działajcie chaotycznie. Nie. I nie rzucajcie słów na wiatr, cokolwiek to znaczy. Na co uważać? Na wszelkie, słuchajcie, uzależnienia, sytuacje, relacje, w których Wy po prostu czujecie się zniewoleni, bo może być tak, że ktoś tutaj chciałby mieć nad Wami władzę i kontrolę i z tą energią po prostu należy się w końcu rozprawić, bo energia diabła wprowadziła Was w ostatnim czasie w 5 denarów. I to jest, słuchajcie, energia zależności, uzależnień, zachowań autodestrukcyjnych lub też bycia w takiej energii z innymi ludźmi, która jest właśnie pełna przemocowości, toksyczności. Ja nie czuję, że to jest Wasza energia. Ja czuję, że to jest bardziej energia, której Wy byliście i to było tak jakby nałożone na Was z zewnątrz. I ja powiedziałabym, że temu należałoby się naprawdę dokładnie przyjrzeć. Czy aby na pewno w Twoim życiu jest dobrze? Czy Ty we własnym życiu czujesz się dobrze? Czy Ty we własnej skórze czujesz się dobrze? Tu jest potrzeba rozprawienia się z albo uzależnieniami, używkami, albo z autodestrukcyjnymi zachowaniami, które Ciebie sabotują i nie wspierają, albo z energią diabelską, która płynie z zewnątrz, czyli ktoś chce mieć nad Tobą kontrolę i pełną władzę i zmusza Cię do rzeczy, których Ty nie chcesz. Albo tak wywiera na Tobie presję, tak Tobą manipuluje, że i tak czemuś ulegasz, bo uważasz, że nie masz wyjścia i wyboru. Należałoby na to, kochani moi, zwrócić szczególną uwagę. Czego zatem nie robić w październiku? Czego nie robić? 10 denarów jest czymś, czego nie robić. Zaraz, moi kochani.
Ja bym powiedziała, że nie należałoby tutaj pozostawać w jakiejś takiej stagnacji związanej z tematami rodzinnymi, gdzie być może tutaj jest duży i znaczący wpływ rodziny na Twoje życie. I tutaj należałoby właśnie wyjść z jakiejś stagnacji. Coś tu trzeba by było zakończyć. Więc czego nie robić? Nie pozostawać jakby w tym miejscu, w którym jesteś, uznając, że właściwie nic nie wymaga zmiany w Twoim życiu. Czego nie robić? Nie koncentrować się tylko na aspektach materialnych. Zadbać także o aspekt duchowy. Ja powiedziałabym, przerobić pewne wzorce rodzinne, które być może powielasz nieświadomie, wprowadzić w ogóle zmiany w rodzinie, które miałyby właśnie tak jakby wnieść więcej lekkości w Twoje życie, bo tu na razie niekoniecznie jest ta lekkość. Czego nie robić? No, nie konsultować się ze wszystkimi. Bardziej bym powiedziała zaufać swojej intuicji i własnej prawdzie i w ogóle ją odkryć, bo może być tak, że czujecie się po prostu przygnieceni pewnymi schematami, wzorcami, które pochodzą z Waszej rodziny, bo tak Was nauczono, bo tak należy, bo tak wypada. Przy czym tu się pojawia pytanie, a gdzie jest moja prawda? Zobaczmy, czego nie robić. Nie ulegać, słuchajcie, iluzji. Nie patrzeć na życie i na sprawy przez różowe okulary, tylko patrzeć na pewne sprawy rzeczywiście tak, jak one się mają naprawdę. Nie zatrzymywać też, słuchajcie, własnego rozwoju duchowego i nie hamować emocji. Nauczyć się rozumieć emocje i je oswajać. Tak. Dobrze. Zobaczmy, moi drodzy, w takim razie, jak wykończycie ten miesiąc. Dwójka mieczy. Bardzo macie dużo kart mieczowych, to oznacza, że dużo będzie rozmów, dużo będzie się działo na polu intelektualnym. Myślę, że Wy tu walczycie absolutnie o swoje prawa, o swoje granice. Stajecie się bardzo asertywni, bo nie chcecie już w czymś dłużej być, już nie ma tu zgody na pewne przymuszanie i zniewolenie. Ja bym powiedziała, że Wy wychodzicie w energii równowagi, wewnętrznej równowagi.
Powiedziałabym, że bardziej jakby koncentrujecie się na tym, by odzyskać właśnie spokój umysłu, spokój serca. Tutaj się pokazuje wyciszenie myśli, kontaktowanie się z własnym wnętrzem i tu jest właśnie jakby odcięcie się też od tego świata zewnętrznego, czyli drogie bliźnięta, tak naprawdę Was pod koniec miesiąca nie będzie za bardzo interesować, co inni mają do powiedzenia na Wasz temat. Nie. Wy pokazujecie się jako odcięci od jakiejś takiej, wiecie co, energii, powiedziałabym, mimo wszystko trudnej i chaotycznej. Pokazujecie się jako osoby, które zaczynają słuchać własnej intuicji. Tutaj pokazuje się takie, wiecie co, ja to odczuwam jako taka wasza droga do waszego uzdrowienia, do zrozumienia też pewnych trudności. Ja mam poczucie, że Wy także przestajecie tutaj walczyć sami ze sobą. Ale też czuję, że zamykacie serce właśnie na jakąś taką energię niekorzystną dla Was. Tak, tak, bo tu następuje, słuchajcie, uzdrowienie. Uzdrowienie, energia pustelnika, przepracowanie bardzo ważnych tematów, które długo się ciągnęły z przeszłości. Uzdrowienie. Energia terapii albo po prostu uzdrowienia przeszłości, wyciągnięcia wniosków z przeszłości, mądrość i rozwój duchowy. Tak jakby właśnie, wiecie co, ktoś albo coś powodowało, że długo nie mogliście zrobić kroku naprzód w rozwoju duchowym, w rozwoju osobistym. I tu się pokazuje manifestacja tego nowego początku poprzez wasze takie, powiedziałabym, sprytne działania. Jaka jest rada dla Was? Umiarkowanie, czyli zadbaj o spokój wewnętrzny. To będzie dla Ciebie naprawdę bardzo ważne w październiku. Być może zatrzymaj się, weź urlop, weź wolne, odpocznij. Przyjrzyj się także pewnym tematom, z którymi do tej pory może nie chciałeś się mierzyć. Nie zamiataj problemów pod dywan.
Karta umiarkowania mówi o tym, że będzie tutaj potrzeba Twojej cierpliwości, Twojego wewnętrznego spokoju i takiej, bym powiedziała, odnowy. Tu jest potrzeba odnowy, regeneracji ciała i ducha. Ciała i ducha. Dobrze, moi drodzy, i zobaczmy jeszcze z kart mocy przekaz dla Was. Zanim zaczniesz pracę nad sobą, zaakceptuj siebie i pokochaj już teraz. Nie uzależniaj miłości własnej od tego, czy osiągniesz zmianę, czy też nie. Kochaj siebie z zaletami i wadami, bezwarunkowo. Pozbądź się bagażu emocjonalnego, który dźwigasz. Idź do przodu z lekkim plecakiem. Przeszłość należy do przeszłości i tam ją należy zostawić. I dokładnie właśnie o tym mówi energia pustelnika, że Wy będziecie dążyć do tego, żeby tą przeszłość zostawić, wyciągnąć z niej mądrość, żeby odzyskać spokój i równowagę. I tu jest właśnie uzdrawianie, słuchajcie, Waszych myśli, Waszych przekonań, Waszego podejścia do pewnych tematów. Ja bym powiedziała, że miesiąc październik dla Was jest miesiącem oczyszczenia Waszego umysłu ze zbędnej toksyny, z trudnych myśli i przekonań, które jedynie uniemożliwiały Wam wejście w siebie i prawdziwy wgląd w siebie i uczynienie tego kolejnego kroku w rozwoju duchowym. Bardzo piękna energia uzdrawiająca. Nie uciekajcie od zmierzenia się z prawdą. Jakakolwiek ona by nie była, będzie na pewno wyzwalająca. Tak czuję. Dziękuję Wam, kochane bliźnięta. Wszystkiego dobrego dla Was. Zapraszam Was do czytań indywidualnych, rozmów telefonicznych. Wszystko w opisie pod filmem. A tymczasem buziaczki i pa pa.